Czy pracodawca, który nie wypłacił Ci wynagrodzenia, może pójść do więzienia? Okazuje się, że ten wyrok mówi o tym, że taka możliwość prawnie istnieje, bo sąd uznał, że brak wypłaty wynagrodzenia nosiło znamiona przestępstwa oszustwa z artykułu 286 Kodeksu Karnego, które zagrożone jest karą aż do 8 lat pozbawienia wolności. W tym wypadku to tylko bądź aż 2 lata prac społecznych. I tutaj ten wyrok dotyczy umowy o pracę, ale taka sama sytuacja byłaby z każdą inną umową cywilnoprawną, jak zlecenie czy o dzieło. Więc jeżeli masz problem z niewypłacalnym pracodawcą, zleceniodawcą, to okazuje się, że nie tylko pomocna Ci będzie inspekcja pracy, ale też możesz złożyć zawiadomienie do prokuratury. I tak jak wielu pracodawców z inspekcji pracy czy innych organów nie za bardzo coś sobie robi, tak tutaj reperkusje i konsekwencje będą o wiele poważniejsze. I czasami fakt tego, że zostanie wezwany w ogóle do prokuratury w charakterze osoby podejrzanej, spowoduje, że to wynagrodzenie zapłaci. A jeżeli nie, to sąd na pewno go do tego przymusi w trakcie postępowania karnego, a właściwie to po nim. Daj znać w komentarzu, czy miałeś kiedyś problem z niepłacącym pracodawcą i jak sobie z tym poradziłeś.